So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Malaka.
Gracjan.
Yeah.
Brawo. Cóż za szybka reakcja.
Gracyk jest i tak po tyle, więc.
Gracek, może dasz mi tą pompę, co? <laughs>
Microphone muted.
Czego to auto nam gaśnie co chwilę?
Haszer źle poskładał.
Microphone activated.
A nie, ej, dzisiaj przejęliśmy kłada i jest na twój climb.
Ale to pierwszy raz widzę.
Ta.
Na mój?
No serio?
Mój. Jakie kłada w życiu nie składałem na tym serwerze.
No. Dobra. Kapucha się zapytaj.
Aha, bo przyjęliśmy kłada i koleś go złożył dopiero świeżo, co i ja go zaklejmowałem.
No, no, no.
No, może być. Ale i tak nie mogę kart pisać, więc nie obchodzi mnie to prawie.
A my go mamy i tak, choć gdzieś jest chyba na zimie.
Nie wysiadać jeszcze nie, jeszcze nie. Dopiero jak się przewróci. Albo jak na niego wjadę.
Kłada gonicie?
Tak.
No a jak?
Dobra, idę się napić. Bo mnie... A kto jest autem?
Nie wiem, jak on może kładem na mnie umieć uciec.
To pytanie. Bartek na pewno. A?
Artek jest ze dwóch.
A to kto jest autem?
O, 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 o!
Nie.
Wysiadaj, wysiadaj!
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. I...
O, 7 cek.
Adidas nie do ciebie.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Ale co?
Ty kurwo jebana. Dawaj tego kłada, bo ci kopa wyjebie.
O! O! 56 do pompy!
Dawaj to do pompy, bo ci kopa wyjebie.
No czekaj, tylko sobie przeładuję. Przeładuję sobie dwie pompy.
Dawaj to do pompy, kopa ci wywalę.
Dobra, trzymaj.
Dawaj to do pompy.
I macie po bazie, patrz, co napisał.
No, dobra, trzymaj.
Elo. Dawaj do bazy.
Kurwa, co on miał za rzeczy, nie?
No to wsiadaj.
Siemanko, z tej strony Haszer. Dzisiaj rajdujemy bazę na Czerwonej Pustyni. Jestem dzisiaj z ekipą. Przywitajcie się.
Siema.
Siema.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobra, chodźcie. Lecimy.
To te masz?
No.
Patrz, dzik, wyrażam poglądy.
Jest Anita?
Jest.
A co sadzimy?
Ale nie ma Beaty Wawro.
Ej, dawajcie tego typa, on jest na jedną.
A ile wziąłeś, Haszer?
Ej, wyszedł, wyszedł.
Którego? Tego? Wsadzimy go normalnie. Piznij go ktoś.
Dawaj, na jedną jest, od dachu, od dachu, od tyłu. Tu jest, patrz, tutaj, chodź.
Skanujcie, ale gdzie jest totem, a nie kurwa
Za bazę. Tu jest. Tu totem, za to.
Ja stoję przed bazą.
Tu jest, no, ale czekaj. Widać?
No.
Widać?
Dobra, drzwi patrzymy.
Nie, ja mu spróbuję
Dwóch na drzwi, dwóch na
Górą czy jak?
wejść do drzwi, poczekajcie, ja mu spróbuję do drzwi wejść.
drzwi.
Przejmijcie mu drzwi.
Będzie łatwiej, no.
Czekaj, Haszer.
Dwóch na drzwi, wszyscy na drzwiach.
Ej.
Puść mi go, puść.
No za drzwi on.
Haszer, chodź, podsadzę cię, tutaj, chodź.
Odsuń się. Odsuńcie się do chuja.
Tylko że drzwi do totemu to on trochę ma.
Chodź, Haszer, tutaj, chodź,
No
A tak od
chodź.
nie,
dachu to na jedną
Haszer, tu chodź.
ale żeby pilnować drzwi, jak żeby nie uciekał z itemami.
walniemy. Jedzie coś?
Odsuńcie się.
Podsadź mi dzik.
Odsuńcie się.
Chowajcie się może lepiej, co?
No dziku.
Dwa kłady chyba.
No stańże tam.
Jeden kład.
Tu jest tak. Plantuję.
No
Patrzcie drzwi. Odrodzenie brać wszyscy, ej.
Patrzcie drzwi.
Patrzę plecy, czy nie wychodzi gdzieś dołem.
Przenosi.
Do tyłu znaczy.
Skakuj tam szybko.
Bierz autorkę i odmurowuj.
Rozmontowuj.
Rozmontowuj to.
Dawaj, dawaj.
Otwieram drzwi, otwieram drzwi.
Nie drzwi, tylko... O, dobra. Typ na plecach.
Zbieramy go do zera, ej. Do zera, do zera, do zera.
Typek.
Proszę.
Ja pierdzielę.
<laughs> Nie to.
Zamykać drzwi.
200 bursztynu.
Kto tam może zamknąć drzwi? Ale...
Rozbieramy go do zera. Niech zabije kogoś i go rozbieramy, ej. Nie brać odrodzenia.
Nie odrodzenie, tylko chodzi mu o otwarcie drzwi.
Nie, nie kuj, nie kuj. Niech zabije kogoś.
Ej, on ceki składał.
Niech zabije on kogoś.
Nie ma nic?
Ja mam rzeczy jakieś.
A D to miał? To czemu miał?
Nic nie ma w garażu.
Nie bij tego, nie bij.
Na tę czwórkę miał ustawione. Odsuńcie się.
Stoimy w szeregu, ej, niech nas zabije chociaż.
Niech zabije kogoś, ej.
Ja
I
On przeszukuje skrzynki.
mam przestępcę.
zbieramy go do zera.
Ja mam przestępcę. Ej, ej, ej! Ej no!
Zabij mnie.
Słaba baza, nie podoba mi się, 2 na 10.
Ej, gościu biegnie ze skał.
Dobra, dobra, spokojnie.
Biegnie typek.
Nikt nie zabije, to wy go zabijecie.
Masz jeszcze jakieś ceki, Haszer?
Mam jedną.
Kebab ze sosem.
Rozbierać to kluczem, kluczem.
Co on się tak wyjebał? Ale się wyjebał. Patrzcie
Twoja będzie
Dobra, kujcie mu totem.
jak
następna.
on najebał się.
Teraz patrzmy, skąd biegnie ten typek.
Z góry.
Kogo ty strzelasz? A dobra.
Aha. Dobra, on już nie ma tego odrodzenia nigdzie.
Dobra, wracamy.
Jest na respie.
On biegnie tu z góry.
Tutaj
No tu.
Z której?
chodźcie zobaczyć.
O, tam jest chata na górze.
Ej, mam stak bursztynu prawie, z niego dwa staki zielonego.
Tutaj komuś niech odniesie.
Dobra, masz ktoś?
Masz przy sobie cekę? No to kładziemy od razu.
Mam. Odnieście to wszystko. Wszystko odnieście. Jedna osoba niech to odniesie, reszta idzie.
Jedzie, biegnie, biegnie, biegnie. Dostał.
Dobra, dawaj, wsadzimy go.
No tutaj ma bazę.
A totem?
Skanujcie tu.
To nie wiem, no skanuj, kurde, ja będę coverował drzwi.
Na środku chyba, nie?
Pewnie za tym, za betonem.
Drzwi patrzcie.
Trzeba do góry wejść.
No patrzę drzwi.
Patrzcie drzwi, żeby nie wyszedł.
Gdzie jest beton na
Trzeba...
Lepiej się na noc dobrze zamurujcie, jak do was o 4:00 zapukam, napisał ten maszyna, co go
Ale to jest na dwie.
Na dwie ceki jest od góry.
zrajdowaliśmy.
Przynieś ktoś tę czwórkę, przynieś ktoś tę czwórkę.
Idę. Przyniesiesz?
Jak tutaj, nie? Pode mną jest totem chyba.
Jaki rak.
Ta, jest.
Kto jest pod bazą?
Wychodzi.
Patrzcie, przynieś ktoś, idzie ktoś z tą czwórką?
Tak, idę, idę.
Dobra.
Dobra. To co tu ma, to już.
Zapytaj się go, czy coś ma.
Gościu, masz coś, bo nie opłaca się.
Masz coś, przyjacielu?
Nie, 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 tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Opłaca się rajdować, jak mówisz.
Kurde. 10 bursztynu brakuje, to masz pożyczyć? To ci walniemy od razu.
Tu nic nie ma, tu nic nie ma, idźcie stąd, idźcie.
Dwie wziąć?
Dobra, okej.
On to mówi, kurwa,
Dawaj, bierz dwie, jakby zabrakło, dawaj.
Dobra, dobra. Dobra, i tak się wyjebiemy.
jedną, kurwa, ile.
Macie tą jedną cekę?
Masz?
Dwie wziąłem.
Czekam.
Powiedz, że za godzinę przyjdziemy, ej.
Stary, jedna ceka w tą.
Dobra, to za godzinę przyjdziemy.
Jedna w tą czy w tamtą?
No, jedna w tą.
Za godzinę nie. To dawajcie.
Ja ceki sklonuję easy.
Po co wzięliście dwie?
Ej, ale nie wiem, czy
Że wziął dwie.
Razie.
Nie wiem, czy tu się opłaca sadzić, tu nawet skrzynek nie widać.
Zepsujesz, kurwo jebana.
To wy we dwóch biegniecie.
Ej, tu skrzynek nie widać.
A przecież już nie masz tu bazy, to o co ci chodzi?
Z czym pil?
Ej, skrzynek tu nie ma nawet, ej.
Skąd wiesz?
No tu na środku
No nie, nie widzisz,
Ma ktoś jedzenie?
Koło to tam.
Ma ktoś cekę tą?
No mamy ceki.
Daj mi.
Nie mam.
Rzuć mi. Do góry jestem. Jedna starczy, dobra.
To wziąć jedną czy dwie?
Jeszcze jedną mam, no, w razie W.
Jedną wziąłem. Czekaj, czekaj. Tam dwa dochy. Dobra, sadzimy.
Tu nie A tu jest antylog?
Dalej, dalej, dalej.
Patrzcie drzwi.
Patrzcie, drzwi.
Ijo, ijo.
Cio!
Cicho bądź już. Dzikie jebany debilu.
A przed drzwiami ktoś stoi?
Tak.
Jeszcze jedna.
Tak, jest.
Jeszcze jedną trzeba?
Tak. Albo tam są podwójne dachy.
Tak.
No i
Aj chuj, tu nic nie będzie. Patrzcie drzwi, drzwi, patrz.
patrzymy przecież. Dawaj go.
Chodzi.
No, ucieka, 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 ucieka. Dostał bułę, ale ucieka. Ale nie ucieknie dalej.
Gdzie?
No wybieg z bazy.
No tak, tak, spokojnie, ale... A, cofka.
Co miał?
No czekaj, jeszcze go nie dogoniliśmy. Cofka było.
Czekaj, cofka jest.
Znowu cofka.
Nie widzę, gdzie on jest.
Ja też nie wiem, gdzie jest.
Który to on?
No nie wiem, gdzie jest, bo cofka była.
Bije totem.
Który to on?
Bo i tak nie ma niesławki, to go...
Dobra,
Nie, A, dobra.
Leży.
Co miał?
Rzeczy.
O kurde.
Dajcie mi zobaczyć. A,
No już nie zobaczysz.
to mów ktoś co miał.
A, jakiś tam...
Amo.
Chodźcie go rozbierać do zera, ej. Chodźcie do zera go.
A on nie ma niesławności chyba.
Tak, on nie ma. Ale w sumie...
Ale bazę mu trzeba rozebrać.
Nie wiem, czy to on ma takie lagi, czy co?
On ma, bo on umie stał w miejscu.
Dobra, jest na respie.
Co już?
Tak.
Dobra, ja idę się odłożyć, spadam.
Rozbierać.
Aha, okej.
Cału nie było ogólnie, no ale...
Trzeba sadzić coś lepszego.
Tak, na respie, jest tutaj.
Tamten rajd był lepszy.
Ucieka.
Jak jego już nie ma.
ucieka?
Ale jak na respie tu jest totem przecież?
Plecy ktoś ma
Jak to? Czemu tego nie zbiłeś do końca?
Biegnie za was, biegnie za wami, zabijcie go.
Na hita był! Ej, ja myślałem, że tego zbiłeś do końca, kto to był ze mną ten totem.
No ja nie wiem, za debil.
Ale to on leżał przecież.
Dobra, do bazy chodźcie, ej.
Leży.
Wracamy do bazy.
Jaki teraz rajd?
Dobra, widzimy się na następnym rajdzie.
Co,
No garaż jest, mówię ci, na jedną cekę i tam stoją kłady, nie?
Wychodzą.
Kto jest za bazą?
Ale poczekajcie,
Ja, co to jest?
To bazę sadzimy od razu.
dajcie totem
Ty?
Ja.
jakiś, żeby od razu widział.
Z Borem!
Jest w krzaku. Skacze, skacze. Tu jest totem.
Dobra, no to daleko jest,
Gdzie jesteś?
Skacze.
widzicie totem.
Dobra.
Brać totem. I teraz tak, gdzie obstawiacie, że jest
No nie wiem.
Za
totem?
Możemy walnąć...
Bo tu nie ma framug w drzwiach.
ścianą na pewno.
Zamknij się.
Od góry ja bym wsadził.
No ale od góry trafisz totem.
Nie. A masz beton?
Jak tam wejdziesz? Nie mamy na podbudówkę nic.
Drzwiami się chyba nie opłaca, nie?
No, mówię, ja.
Już grzebią po skrzynkach, więc będą wyjeżdżać z garażu. Trzech na garaż niech stoi.
Ja bym ładował to na bramę i chuj.
Trzech na garaż. Pompami.
Na bramę?
Tutaj wysadź, bo tu są drzwi.
Ma ktoś strzały?
Tutaj.
Strzały
Haszer.
Dobra.
poproszę, kapu.
Nie mam nikt.
Strzały?
Dobra, nie, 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 nie. Ej, ja sadzę na
Serio?
No tak są lepiej
Ja
garaż, garażem wejdziemy.
wiecie.
widzę tylko...
Masz strzały, masz strzały.
Ej, jest tam auto czy nie?
Auta nie ma, kłady wyjeżdża.
Mati.
Mam.
Dwa albo trzy, nie wiem, bo z daleka widziałem.
No to...
Nie wiem, czy tak...
Posadzimy się tu? Nie.
Nie wiem, czy dobrze garażem.
Ale czekaj, no to ktoś musi znowu przód coverować, może oni nie
To trochę...
No to chodźcie do drzwi do mnie ktoś.
uciekli.
Coveruj przód. Jak będzie ktoś coverował, ja plantuję od razu.
Ale jestem z przodu.
Dobra, no to plantuj.
No jest.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, bo ich
Nie wiem, czy dobrze,
Odsuń się, Mati.
jest czterech będzie.
że garażem.
Odsuń się, ty.
Rozstawię się tutaj.
Majster.
No. Nie jesteśmy we trzech.
Biorą ze skrzynek. Jeszcze jeden przed drzwi może.
Łohoho!
Trzy kłady są? Trzy. Cztery. No, mówiłem.
To ten, to ci co kłada nam
Odjeżdżamy,
Dobry.
zabrali przed chwilą.
odjeżdżamy, odjeżdżamy, dawaj.
Bierzemy kłady.
Gdzie?
Jest skrzynka metalowa.
No to wsadzaj od razu.
Sadzę, jest totem, jest totem, sadzę.
Odjedź jeszcze jeden kładem.
Ale co z kładami?
Ej, jeżeli... No właśnie odjedź...
Patrzcie, drzwi, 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 drzwi.
Ja jestem kolejny.
Jak coś to będę rozjeżdżał kładem.
Jesteś przed drzwiami? Dobra. Mądry Antek.
Kto tam stoi przy drzwiach?
Ja z Grazią.
Ktoś mnie zabił.
Ja tu idę, bo to totem będzie.
Aha, ceka mnie zabiła.
Ty, co mnie zabiło?
No eksplozja.
Zabił mnie, cekę ma, cekę ma, cekę
Ile
No ja odjechał.
ma.
metalowych? No bij ten totem! Artek!
Zbijcie totem,
Już tam wpadam,
Bij ten totem!
totem.
już tam wpadam.
Brawo, Artek.
Cekę zabrali.
Zabił mnie Artek.
Leżę.
Brawo.
Mnie kapuk zabił.
No, bo podeszłeś, no.
Ja randomowo strzelałem.
Wszyscy... Kto tu żyje?
Bij totem.
Ja ich biję.
Artek, usuń se tu odrodzenie dał mnie.
Zabił mnie.
Bo my totem bijemy.
Dobra, nie ma już totemu.
Kto tam jest?
Leżę se, kurwa.
Bijcie totem teraz, szybko.
Zabij, zabij ich ktoś.
Już nie ma totemu.
Dobrze, nice. Nie zbierać mnie też.
Bij to. Dobra, nie zbierać mnie, nie zbierać, nie zbierać lutów, nie zbierać itemów.
Czerwona kurtka i pompa.
Nie zbierajcie nic ze skrzynek, proszę was.
Tutaj trochę już było.
Dobra, to trzeba to zamurować.
Legenda samochodu, panowie.
Ja chcę zobaczyć.
Są to jakieś itemy, żeby zamurować?
Ceka leży, haszer twoja. Zostawiam.
Zostaw drop, mówię.
Moja kurtka. Daj mi ktoś pompę, bo mi wyleciała.
O!
Czekaj.
Dwie maszyny. Dwie maszyny.
Dajcie mi zobaczyć, nic nie zbierajcie, proszę was.
Ja nie zbieram nic.
Kurwa mać.
Bierzcie kłady, bierzcie kłady i pakujcie do kładów szybko.
Zajebiście jest, zajebiście. 20.
Auto jedzie, szybko, szybko.
Dynamitu trochę.
Bier tego kłada.
Bierzcie co możecie teraz.
Skrzynki są u góry.
Zamurujcie to ktoś.
Ale nie mamy totemu na zapas.
Kto tu podjechał?
My.
Ja.
To może wjedźmy i ze spokojem.
Mam 20 ammo do pompy.
Kto to jest? Muruję, wjeżdżaj kładami, wjeżdżaj kładami.
No wiem, bo tam było.
Ale nie mamy tego, totemu.
Ej, tu macie ten.
Ktoś biegnie.
To ja.
Nie kłóćcie tego.
Totem stawiam, chodźcie tu, chodźcie tu.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Aha, Bóg.
Zajebisty rajd.
Gdzie postawiłeś? Dalej, Dixon.
Jaka, bo nie umiem postawić.
Kto przy kładzie?
Dobra.
Co nasz?
Ja jadę i odwieź już.
Macie tu jakiś totem, czy nie?
Da, ja postawiłem już.
A, dobra.
No to muruję.
Muruj. Tutaj w garażu.
W garażu.
Gdzie? Gdzie postawiłeś? Muruję.
Ej, kto mi wziął pompę, się pytam jeszcze raz.
Chodź, Artek.
Którą?
No,
Tam jeszcze jeden stoi.
Ile?
pompa mi wyleciała.
Dobra, ja mam.
Tam, ej, tam jeszcze kład jeden stoi, tak?
Chodź, chodź.
Na zewnątrz.
Tak, raz sobie ustawcie, chłopaki.
Właśnie ją przeładuję. Gdzie jesteś?
No, przy totemy.
Skaczę.
No widzę cię, rzuć.
Na zewnątrz jeszcze jeden kład stoi chyba, tak?
Tak, na dworze jest skład jeszcze jeden.
No to biegniemy po niego?
No to ktoś by musiał skoczyć.
Haszer, dawaj, pokłada.
To ja pójdę po niego.
I jakbyś się zestrzelili, zobaczył jak pan.
Ja mam gaz maskę.
Dobra, ja biorę tego kłada i idziemy na chatę z nim.
He.
My to zmieścimy w garażu?
No i to by było na tyle. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, no i siema.